Hej siemanko, z tej strony pan Naleśnik i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest, no oczywiście, Surwiwal Crafting and Building. No i dzisiaj, no właściwie taka nietypowa rzecz, ponieważ no, ciągle jest noc, no i patrzcie, no ja teraz sobie pójdę spać. No i za chwilę jak się obudzimy, wyjdziemy na dwór, no to patrzcie. Dalej jest noc. No, to chyba jakaś wieczna noc albo nie wiem co. Ale to po prostu ja nie mogę tutaj zasnąć. No to po prostu dzisiaj sobie weźmiemy kilka piesełów i pójdziemy na polowanie do walki. Więc dobra, wychodzimy z domu. No i tak w ogóle no to w poprzednim odcinku wiem. Ja w poprzednim odcinku to oczywiście no odcinek się zakończył wtedy dlatego, ponieważ no nie miałem pamięci. Się zaraz pacnę tu. No i zostawcie łapkę w górę. To szybciej się pojawi kolejny odcinek, bo to, że pojawi się to na pewno. No tutaj właściwie odbudowałem dom kowemu Andrzejowi. Gdzie się pieseły? Idą. To to teraz sobie wejdę tutaj tu. I teraz no wszystko sobie przygotowałem poza odcinkiem. Teraz to chyba tak się robiło. Tak? Nie wiem. No i chyba jeszcze trzeba potem będzie to tutaj dorzucić proch, tak? No chyba jakoś tak to było. Poczekam, aż to nam się zrobi. I jeszcze proch. Ja już tutaj się w ogóle nawet nic nie znam na tych miksturkach. To zrobię jakoś tak. Chyba powinno być w miarę okej. Jak to się szybciej robi. Dobra, mamy miksturki już. Wezmę może jakoś, jakieś dwie. No i tutaj sobie teraz zejdźmy do piwnicy. To jest oczywiście... To jest oczywiście pan Maruda. Życzę dobrej zabawy. Ale za chwilę to będzie prawdziwy Andrzej. Więc to weźmy sobie to. Jeszcze to. No i łap. Jest złote jabłko. Wylecz. O! To chyba jakiś dreszcz dostaje. Może za chwilę się wyleczy. Będzie żył? Nie wiem. Ale idę stąd. Od ciebie. Psy mi stoją pod drzwiami. Aha, słabość. No to się zaraz skończy, bo w końcu i tak mój miecz nawet na słabości, na jakimś nerfie mocnym jest i tak mocny.
A teraz to sobie wyjdźmy z tego domu. Później tego wypuścimy, bo jak na razie tego nie mogę stamtąd wypuścić. Atakujcie psy. Bum. No to akurat mam już tej jaką armię psów. O, gówniak. No i akurat mam już tutaj wojsko gotowe, taką armię. Jak w G T A San Andreas. Taki jakby gang idzie za mną. Zjedźcie go. O, fajnie, sam zdechł. No i teraz idziemy w tamte miejsce. No to idziemy, pieseły. Idziemy. Idziecie tam? W ogóle wymyślcie jakieś imiona dla nich. O nie! Creepa! Creeper! No dobra, wszyscy żyją. Żyje cała ekipa, no to dobrze. Niech się trochę najedzą te pieseły. Dobra, idziemy. Halo, idziecie tam z tyłu? No tam nie wiem. Ale pędzę już. Pytanie, czy w ogóle Wiesio żyje. Czy go się tam nie zagryźli, nie zaatakowali. Chociaż Wiesio, no to takie zabezpieczenia ma. Czemu to nic nie groźne. Ale może sobie lepiej sprawdźmy. Przecież w końcu Andrzeja, no to jakoś coś pogryzło. Coś się teleportują, więc no nie trzeba im tutaj... Jakieś robale mu tutaj się zalęgły chyba. No tak. Już tutaj nie wiem, co tu się dzieje. Wiesio zniknął. Chyba poszedł gdzieś się napić. Na jakąś imprezę poszedł. Nie wrócił. Ale to nie pierwszy raz. No to idziemy. Teraz tamte miejsce. A teraz pytanie, gdzie my idziemy? No właśnie. Gdzie były te pochodnie? Porozstawiane przez kogoś. No gdzie te pochodnie były? Chyba tutaj, od tego domu Wiesia są. No jest ten szlak tych pochodni rozstawionych. No to teraz sobie pójdźmy tym szlakiem. Dotrzemy w bardzo ciekawe miejsce. A, no cóż, nasza wioska villagerów jest tak wybudowana, że, że chyba mamy gdzieś jakichś sąsiadów, a na pewno, a nie. Chyba dobrze to oświetlone, bo mi jakiś creeper skoczył na ryj. Tego na pewno nie chcemy. No to... Długo to jeszcze? Szlak? No tak do górki jest.
Wyspowa. Tutaj jest oczywiście tutaj dom Shreka chyba stał. Bo nie wiem, czemu tutaj w ogóle w tym lesie taka woda. No jest to miejsce. Tutaj rosną jagódki i tu się zaczyna to. Ten szlak cały. No idziemy teraz. Coś tu cicho jakoś dziwnie. Jakoś może nie ma. O nie, skoczył. Skoczył na mnie. Atakuj go. O nie, tu się, się zaczynają lagi. Tutaj się zaczyna robić przepełnienie. No to jest dom villagerów oczywiście. Tych chyba zombie villagerów. Ciekawe, czy to się nagrywa ten film. Chyba się nagrywa. Ale tego to ja nie wiem. Tu się dzieje. Może na wypadek zrobię przecięcie, bo tak zacinam. Dobra, więc no to się nagrywa. Bo się zastanawiałem, czy znowu mi się audio nie nagrało. Idźcie ode mnie, idź ta. Atakuj tego. O matko, skąd tu tyle tych ludziów? Co tu było? Jakaś apokalipsa? Czy co? Ma jakieś e, śmieci, ale jedzenie sobie wezmę. Wy macie akurat takie rzeczy, to wam się nie przyda. No i sobie jeszcze dorsza zjem. No to tutaj jakieś farmy oświetlone. Skąd tu ten cave? Kto tu cave'a zamontował? Kto tą wioskę w ogóle zbudował? O matko, o matko, nie, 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 nie. Przepełnienie. Co tu się dzieje? O nie! Wilk mi zginął. Wilk mi zdechł. Kto w ogóle zacina? Mam lepszy pomysł. Czas. Dzień. Ha, ha, ha! Jestem mądrzejszy. Tu się nazywa dwieście I Q. Teraz zemsta. Taka. Biedaki. Paszteciarze. Zemsta za wilka. Ta wilczka. Wykopię mu zaraz grób.
Dobra. Ale jak to? Zaraz, co tu było na czacie? Gracz wilk został zabity przez osadnik zombie? X D? Gracz wilk? Gracz? Gracz? Tu się palo. No, ciągle tu jakieś zombiaki wyskakują. Pytanie, co tu... No możesz ode mnie się odwalić? Rzeź. Ty gówniarzu! Kurde! Won! I co ty? Typie. What the... Co tu się dzieje w ogóle? Czy ktoś mi to wytłumaczy? Aha. Czyli jesteś tu blokowany. No to dobra. Ja się tutaj zostawię. Może kiedyś jeszcze się tutaj uratuję. Zamienię, ale jak na razie no to nie ma co zabijać jakiegoś zombie nieruchomego, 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 kurde, nie mogę się wysłowić. No tutaj w ogóle jeszcze coś podobnego. Nie, znowu jakiś gówniarz. Ty mnie atakujesz? E, on ucieka. O, spadaj ode mnie. Cebularzu wiejski. Giń. Pytanie, co tu się znajduje w tym domu. Ja już wiem co. Śmieci. Siema. Papa. Dobra, okradamy biedaków. No nie, nie, nie. Tu nie masz jak bardzo z czego okradać. A może i jest? Jagódki! Jeszcze to se wezmę. A tutaj chyba komuś coś wypadło. Jeszcze to. No to jeszcze to macie. Chodzimy stąd, pieseły. I tak jest o jednego mniej. A więc idziemy dalej. Ale odcinek nieciekawy. No to halo, ale tu zacina. Co tu się dzieje w ogóle? Co tam jest? O, studnia. Fajnie.
Chociaż ja nie wiem, po co tutaj to stoi, ale czysta woda nie ma, to jak się w tym wykąpać? Co ten? Kim ty jesteś, typie? Ciekawe, czy już płonące strzały palą się pod wodą. Ale dostał strzała. Szota. Pieseł, co ty gryzłeś mnie tam? Obijałeś czy co? Co chciałeś w ten sposób osiągnąć? O, dzwon. Chyba komuś tym przydzwonię. A tak w ogóle to zostawcie suba. Dzwonem, no to wtedy ten dzwon zadzwoni. No to ta wioska tak na górze? X D. No to budował. O, dynie, dynie, nie chcę. Wiem co. Wezmę sobie dynię. I zbuduję ochroniarza. No to tak zacina. No pieseł, nie wygrać mi tu, bo zacina się Minecraft. Bo zacina się craftinga, buildinga. Zbieraj te dynie szybciej. A zresztą mogę siekierą zbierać. Dobra, idziemy stąd. Co tam się znajduje? Jakiś most urwany czy co? Kto w tej wiosce mieszkał? Kto? Chyba jakaś wioska bezdomnych ludzi. O, spawner. Expa tyle ile za Withera. Bo czy ich mózg znowu? Kto tu tak gubi te mózgi? Kto? Chyba jakieś same bezmózgi tu mieszkają w tej wiosce. Tak mózgi gubią. Weź, spadajcie z tymi powiadomieniami. Nie wierzę, co za debile. Co za debil projektował ten telefon. Kto? Dobra, wróciliśmy po przerwie. No tutaj oczywiście mój tandetny telefon musiał coś tutaj odwalić, jakieś cyrki na filmie. No tutaj w ogóle jakieś poidło. Dobra, wejdę sobie i zobaczę, jaka woda. Jakiś ktoś tu chyba narzygał, bo nasrał. I co to za koń? Hmm. Co one te konie robią? Da się z ciebie dosiąść? Gniłe mięso. Wywalę to może, wywalę to może lepiej. Halo, da się ciebie dosiąść? Da się na tobie jeździć? Halo, koniu! Rafał! Nie no, debil, nie wierzę. Po prostu bez, koment bez komentarza. Halo, zamkniesz to kiedyś?
Dobra, idziemy. Dalej, co tu się znajduje? O, chata Konowicza. Kto to, to kto to? A to kto to? Kim jesteś? Kim jesteś? Widzę cię. Psik. Ha, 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 ha. Debil. Pieseł, co ty zrobiłeś? O, trzydziesty drugi level. Level up. Idź. Idź ode mnie. Ha, ha, ha. Lamus. Na dół, won na dół, lamusie. Tu się znajduje znowu. Zapomniany? Czy jakiś dekiel? Wejdźmy do domu i zobaczymy. O, okna pierwszy człowiek, który posiada. Kościół czysto, jak na zapomnianą wioskę, co tu się znajduje. Witaj, przybyszu. Pewnie się zastanawiałeś, dlaczego ta wioska jest opuszczona. No to już... To masz już, tu już, tu odpowiedź pillagerzy i zombie apokalipsa. Zombie i najazdy pillagerów, które kiedy to piszę, to już jestem zombie, jestem zapomniany, pomóż mi, a będziesz mógł wziąć rzeczy mojego, z mojego magazynu. Magazyn jest pod zapadnią. X D? Stop. Skoro on to pisze, kiedy jest zombie, to jak on to pisze? Jak? Ej, skąd ta kuchenka? Jakiś chyba dywan na tym. No to dobra, pomożemy ci. Dobra, ty jesteś zapomniany. No to tobie nie muszę pomagać. A więc no po prostu... Yy, masz tutaj coś takiego, chyba tę miksturę. I masz jeszcze takie coś, jabłuszko. No i się wylecz. No to teraz z takiej racji, że jestem uczciwy, no to robimy włam do piwnicy. Halo. Włazisz tam? O, piwnica, o fajnie. Darmowe przedmioty. Darmowe rzeczy. Super. Darmowe szmaragdy. No to się nazywa prestiż, a to wywalamy, wywalamy. Może sobie to kiedyś naprawi. To się wywalę, no co tu jeszcze wywalić? No, takie drogie rzeczy, że niczego nie mogę wywalić. No to... Nie wiem. Ma tu cztery kromki chleba, jeszcze sobie deski. A to oczywiście zabieram. Bo nie można mieć takich drogich rzeczy w domu. To jest zakazane. No to wychodzimy stąd i... To tu się dalej znajduje? W tych pozostałych domach?
Co w tej chacie się znajduje? Jakiś typ. To tu żyją ludzie? Zamykam drzwi. No typ tu żyje. To jakiś cyborg. E, patrzcie, to cyborg. Jakiś czerwony gały ma jeszcze. Jakiś Robocop. Bo cyborg. Albo to ma fajto. Hehehe. Jeszcze sobie ch- e, chleb. Bo dobra masz, bo i tak jesteś biedny. Ale to już zabieram. Inwestuję. Jagódki. W dżem jagodowy. Ale lepszy dyniowy. Nieprawda, bo naleśnikowy. Co tu się znajduje? Most, most, most. Most mostowy, mostowaty. I tu jakiś drugi most. Co to? Jakaś kolejka górska czy co? No jakieś zakopane tu jest, bo patrzcie, no. Co tu się dzieje? Co to w ogóle za obszary? No kto to budował? No, kto by to pomyślał? Jakieś góry. A to, to co? O tam. No X D. A ty kto? Kim jesteś, przybyszu? Przyjazny? Przyjazny zombie? Czy to możliwe? Czy to możliwe? O nie, idź mnie stąd! A no przyjazny. To ma widelcem w czoło. I powtórka. I jeszcze raz. To jakaś kopalnia X D. A w ogóle policzcie, ile razy w tym filmie poli- powiedziałem X D. O, jakieś szmaragdy. Darmowe, o, przecież tym zapomniałem, że mam fortunę trójkę. Szkoda, że nie piątkę, ale piątki to nie ma. Chyba. No i zobacz, jaki tu mam. Fortuna trójka X D. O, szmaragdy. Jak zawsze. Teraz wyleciało sześć. Jak to? Jak to możliwe? To by pomyślał. Dziękuję za szmaragdy. Darmowe. Może kiedyś dostanie się znowu ode mnie. Może kiedyś wam oddam. Może. Ale obstawiając po mnie to nie. Bardzo tu było nieciekawe w tej wiosce. Idziemy sobie z domu. Bo nie ma co tu siedzieć.
I zobaczymy, czy tutaj się typ już wyzdrowiał. Czy mózg mu już normalnie działa. Jakiś typ. Jakiś zapomniany. Ja nie znam ciebie. Kto ty jesteś? Czy wy tu widzieliście? Jakiś przebieraniec. Wypuszczę cię, Januszu. No i idziemy. Hmm. Pytanie. Czy da się jeździć na tym koniu? Czy da się na tobie jeździć? Da się na tobie jeździć? Da się? Halo! Głupi koniu! Naucz mnie jeździć na koniu. Daj się dosiąść. Nie mogę. Pieseły, atakuj to. Dobra, pokażę wam w ogóle, jak działa mój łuk. Taki jesteś. Nie chcesz się ze mną przyjaźnić. No co ty robisz? Odsuń się ode mnie, bo się zarażę. Nie wiesz, że COVID jest? Nie wiesz, typie, że jest kwarantanna, że nie można wychodzić, że nie można... Dobra, już tam nie wiem, co powiedzieć. Nie można się zbliżać. Odstęp! Odstęp dwa metry! Odstęp dwa metry! Jestem stróżem prawa tutaj. No odstęp dwa metry! Nic się tu nie stało. I tu... To konie mają mózg? Jakiś dziwny ten koń, jakiś podejrzany. Może lepiej też go sprzątnę, bo jeszcze komuś wygada. Przeżył? Dobra, mnie tu nie było. Mnie tu nie było, mnie tu nie było. Ran. Przynajmniej nie dostanę sp- sprawy w sądzie za to. Że w Crafting and Building konia zabić. Co tu w ogóle się dzieje? Jakiś, jakiś, jakiś panel tu stęka pod podłogą. Kto to w ogóle się tu osiedla? Tak w ogóle to widzicie, no to po tym jak bezpiecznie schodzę z tych wszystkich gór, no to radzę się nie dziwić, żeby nie pytać, gdzie jest mój totem nieśmiertelności. No właśnie, w, w cave'ie. Tam zużył. Co ty robisz? Nie stękaj tu. O, ale parkour słaby. Jakiś piaskowy, co to, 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 o ty X D?
Piasek lata. Nie wierzę. Latające piaski. Dobra, to długo będzie, no to idę zrobić cięcie. Ej, jestem już w Naleśnikolandii, no i właśnie taki problem, że no, Andrzeja porwali, no jak widzicie. No to porwali Andrzeja. Niestety, no i pytanie, co ja teraz zrobię, no. Trzeba jakieś śledztwo rozpocząć. A propos tego Andrzeja, gdzie on w ogóle zniknął, gdzie on się schował. A tu w ogóle jakaś piwnica. Może tu siedzi. Może tu jest. Co tu się działo? A chyba nic. No to normalne, bo Andrzej miał czerwone oczy. Czerwone gały jak każdy. Tutaj w tej wiosce. Ale tu schody słabe.